Góry palca. O, właśnie w tym miejscu. Hm.
Mm, mm, mm. Jaki słodziutki miodek.
Słodziutki, nie? I co tu mamy? W tej ostatniej ramce też harpagany.
Też jest, też już jest zasklepiona do brania praktycznie.
No, z tej strony jest zasklepiony.
Cała. To jest do, to jest do wirowania już.
Całe jest. To jest do wirowania.
A z tej strony pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent zasklepionego.
Mhm.
Mhm. Czyli tutaj też już. Ale coś w ogóle dorabiają sobie chyba bokami. Nie? Nie wiem, czy to im zostawić. Czy to...
No to i można zostawić.
No oni to, one to będą nad tym pracowały tu. To dobra, włożymy to tak jak jest. To możemy to ściągnąć. No nie jest to, trzeba to po prostu wziąć i włożyć tak jak było. I to co, teraz możemy kolejną ramkę wyciągnąć.
Ale tutaj sobie.
Teraz widać lekka, ale tu jest czerw, wy, wygryzł się, nie?
Tu jest jeszcze czerw. Tu się czerw wygry... Tak, a z drugiej strony jeszcze...
Czyli młoda pszczoła wyszła, co dopiero.
A z drugiej strony jeszcze się nie wygryzł.
A i tutaj jeszcze jest czerw.
No, tu jest dopiero się dopiero.
Tu jeszcze jest czerwia. Dobra, to zostawmy im tak jak było.
A tu...
Chodzi, żeby było cieplej, nie?
Mhm.
Po tej stronie.
Bo kolejny korpus się powinno dokładać, jak już jest siedemdziesiąt procent zapełnionego poprzedniego korpusu.
Tego, ale na górę, tak?
No. Tak, na górę kolejno, no. Chyba, nie wiem. Tu, tutaj też jest czerw.
Matecznik. Nie? Jest matecznik?
Tak, i zasklepiony. No, trzeba go zerwać.
To już zrywamy matecznik.
A, już zasklepiły chyba, no, od zeszłego tygodnia, nie?
Czyli tak wygląda matka, tak? Po ilu dniach, myślisz?
No w ósmym, myślę, że...
No, siedem dni teraz minęło. To ile? cztery dni? Po trzy, trzy dni na założenie, myślę, matecznika.
Wiesz, wiesz co, tylko ono już musiało założyć na jakiejś larwie, która była, bo, bo ma, zas, zasklepienie jest dopiero w ósmym dniu, w ósmym, dziewiątym dniu zasklepiają.
Nie może być. Przecież w tamtym tygodniu przeglądaliśmy.
No, ale musiała już być larwa jakaś. Na przykład dwu- czy trzydniowa i minęło siedem dni, a w ósmym pewnie zasklepiły, nie?
A, czyli myśmy to przeoczyli? Nie widzieliśmy?
Mogliśmy przeoczyć, no.
Albo po prostu na, dopiero założył na larwie jakaś, jak była larwa, nie? Już trzydniowa, a w ósmym dniu na przykład życia, wiesz, od założenia jajeczka czy w dziewiątym zasklepiają.
Mhm. Dobra, składamy to z powrotem. Tu widać, że jednak tego miodu jest troszkę mniej, aniżeli czerwiu. Kolejna ramka. Jest taka w miarę ciężka, ale...
Yy, tu jest z tej strony miód i trochę czerwiu trutowego, a z drugiej strony jest czerw jeszcze nie wygryziony.
Mhm. Tak jest.
Tu jest jeszcze czerw, który się też chyba wygryza dopiero i już w nowe komórki składają miodzik, nie?
Mhm. Zresztą widać, że już zabudowują ten miód, nie? Naokoło.
Tak.
Czyli czekają, aż to się wszystko wygryzie.
Tak, i będą składały miodzik.
Co, nie wiem, może byśmy spróbowali ewentualnie... Ja bym spróbował tutaj trochę może zebrać.
Wyczyścić to, bo później się nie chcą zmieścić ramki, nie?
Chociaż nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. To chyba odwłok był. No dobra, weźmiemy to tak. Bokiem na razie postawimy. Włóżmy tą ramkę.
Wziąć ci tego dymiacza?
Nie, nie przeszkadza mi. Nawet nie jest najgorzej. To jak to wygląda?
Też czerw miodzio.
Miodzio.
I czerw już wygryza później.
Nic nie tańczy? Nic nie tańczy. Teraz chyba lipa jest, nie? Co to kwitnie?
Tak, teraz lipa zaczyna kwitnąć, no. Matecznik kolejny, zobacz.
Aha. To matecznik musimy usunąć.
I patrz, i nie zrobić przeglądu i już były wycyry.
Mi się wydaje, że ten jest taki bardziej jakiś poważniejszy, nie?
Taki ładniejszy, nie? I patrz, też już młoda matka. Mm.
Tak?
Mhm.
Dobra.
No patrz, musieliśmy przegapić gdzieś albo po prostu w tym dniu założyły, jak myśmy przejrzeli, pozrywaliśmy tamtej.
Nie wiem, może sobie to...
Patrz, tu kolejne dwa czy trzy.
Tu są trzy nawet. O kurczę. Powiem ci, idą. Nie zastanawiałem się. Nie ma się nad czym zastanawiać, nie?
No. Ale to są rojowe czy ratunkowe? Nie wiem, muszę zobaczyć, bo nie pamiętam jak to na brzegach ramki. Jakie są te mateczniki.
No jest larwa. Wszędzie, nie?
Jest pszczółka, nie?
Mhm. Sobie zakładam właśnie te rękawiczki, bo później ciężko ręce z tego domyć. Propolisu. Też jest.
Nie wiem, tutaj już...
Nie, to chyba już jest tru, trutowe.
Dobra. A tu?
To są trutnie też.
Dobra. Tu chyba więcej nie ma. Czyż tutaj próbują sobie przebudować taki ala, ale to im trochę przytniemy.
Ale to jest puste, a już nie ma larw, to jest założone.
Dobra, to jeszcze raz przeglądnijmy.
A to jednak trzeba przeglądać, kurde, co, co tydzień.
Tak.
Tu nic nie ma, ja to patrzę tutaj.
No spokojnie wszystko siedzi. Dobra, i ostatni.
O, jak szybki.
Nie? Przykitowane. O kurczę.
Też już rameczka zasklepiona, ładna.
Nie?
No.
Ci powiem ci, nawet ciężka jest.
To co? Po wirówkę jechać, dwie ramki do wirowania są.
Nie, no nie będziemy już dwóch ramek robić.
Nie, nie opłaca się, nie?
Nie, to za, za dużo zabiegów.
Ta jest, z tej strony jest calutka zasklepiona.
Z tej strony? Czyli od strony ścianek, nie?
Tak jakby sklepią pierwsze od te brzegowe ramki. Nie wiem, czy ich nie zamienić miejscami, żeby do środka włożyć, a na brzegi włożyć jakieś niezasklepione, żeby sklepiły.
Ale to teraz to wszystkie sklepią.
Teraz już będą wszystkie sklepiły, no.
Inaczej to może tych ramek to bym nie, nie złożył ze sobą. Jakbym może odwrotnie wkładał. Dobra, nie ma tam nic?